Wielkie korporacje finansowe, żydowsko-niemieckie, zrobią wszystko, żeby osłabić złotówkę. Na szczęście mamy prezesa, który wie, że nie da się zwalić pieniądza, który jest oparty o złoto i o rezerwy walutowe, ale te rezerwy walutowe Donald Tusk już podbiera. Więc z tych stu osiemdziesięciu miliardów dolarów, które my mamy odłożone na pokrycie wartości własnego złotego, on już kilkadziesiąt miliardów buchnął. Więc to idzie w kierunku osłabienia złotego, osłabienia państwa, zadłużenia nas w walutach obcych po to, żebyśmy nie mieli pieniędzy własnych na spłatę tamtych i tyle. To jest, to jest ścieżka. To samo robiono przed wojną. Dokładnie. Osłabiano Polskę. Dlatego za na przykład O R P Orzeł, taki był okręt podwodny, który zaginął w niejasnych okolicznościach, zapłacono na przykład jęczmieniem browarnym, a nie pieniędzmi. Więc to był handel wymienny tak naprawdę. I myślę sobie tak, że dlatego przemysł w Polsce nie może powstawać, dlatego my nie możemy mieć wykształconych ludzi, bo wszyscy wykształceni albo większość pojechała na zachód. Dlatego Ewa Kopacz z Platformy Obywatelskiej zlikwidowała zawodowe szkolnictwo. Polska stała, i to uwaga, za socjalizmu, proszę państwa, my się edukowaliśmy. Szkoła to była szkoła. Ja skończyłem trzy szkoły średnie. I powiem wam, że skończenie technikum w owych czasach, dzisiaj inżynier, który wychodzi z dyplomem inżyniera, z tamtym technikiem nie miałby o czym rozmawiać.